O, cześć wszystkim! Jesteście na kanale JulkaGra i dzisiaj po raz kolejny będą gry na telefon, ale z My Little Pony. Będziemy zdobywać różne szklane rzeczy. Aha.
Only two ponies are needed for this mission.
Dobra, o tutaj. No to teraz zaczynamy. Tylko dwa kucyki możemy wziąć. Wezmę może tego.
Twilight Sparkle.
I jeszcze może wezmę Rarity na początek.
Rarity. Ponies to the rescue!
Jakimś cudem za darmo mam. Może chyba to aktualizacja jest.
Ah, Ponyville. Home sweet home.
Dobra, mamy tu.
Don't get that piece of stained glass. Stealing our stained glass, huh?
Trzeba naciskać na to.
You're gaining on it.
Ci, co nie grali, to mogą się nauczyć. Dobra. I uwaga.
Oh no! If something is broken, Rarity can put this mess back in its proper order.
Musicie wziąć jedną część i przyłożyć ją tam, gdzie jest ciemniej. Trzeba to robić na czas, bo widzicie, tutaj ucieka nam.
Awesome!
Jak już naprawisz, no tylko gdy Rarity weźmiesz, to wtedy możesz naprawiać.
Almost there!
A czasami są wybory memory.
Now what?
Opatrzcie na to, zaraz będzie.
Pick a pony. Who's it gonna be?
Ja w to grałam, tak więc wiem.
Twilight Sparkle or Rarity?
Tego, który nie był.
Twilight Sparkle can move things with her magic.
Uwaga!
Use your finger to help guide the object to the right place.
Rarity ma podobne, ale inaczej. U Twilight się trzęsie, a u Rarity inaczej.
You did it!
Dobra, no to biegnijmy dalej. Ale czasami będzie więcej kucyków.
You're gaining on it!
I nawet można tą grę skończyć. Jak wiecie.
Oh no! It's pony picking time!
O.
Twilight Sparkle.
Tu będzie jakaś rzecz.
Rarity is a real gem. She can find all sorts of hidden stuff.
O tak, o. Bierzesz kawałeczek i odlatuje. I tutaj będą jakieś części.
Only Apple Bloom can make cupcakes that fine. She'll be wanting them back before they all get eaten. Nice! But no time to lose.
Dobra,
Yes! One step closer.
musimy zdobywać rzeczy. I doganiać go.
Whoa there! No time to waste. Something's hidden here. Let's search for it.
Wezmę jeszcze raz Rarity.
Awesome!
Dobra. Aha, to Scootaloo. No dobra. No to okej. A czasami więcej rzeczy.
Almost there.
Kiedyś... Oj, właśnie go dogoniliśmy.
Where do you think you're going?
I wypadło i mamy kawałek po szkle.
Woohoo! Let's take this and put it where it belongs.
Jak widzicie, tutaj jest pusto.
Piece by piece, we'll find them all.
I na razie tylko jedno mam. Ale możemy zdobywać coraz więcej.
An element of harmony! Let's go and get it!
Jak widzicie, tutaj nie ma klejnotów. Tak więc musimy je też zdobywać.
Twilight Sparkle is essential for this
Dobra.
Twilight Sparkle is essential for this mission.
Jeżeli chcemy ją usunąć, to się...
Select a pony from those that are awake.
Jeżeli chcemy ją usunąć, to się nie da. Może tym razem wezmę Applejack.
Applejack! The chase is on!
Applejack sobie weźmiemy.
Majestic Canterlot, a town of dreamy spires and beautiful castles.
Jak wiecie, jak kto oglądał, to
Hey, that changeling has an element!
Twilight mieszkała w
The chase is on! Let's get after that changeling.
Canterlocie.
To run after them, keep tapping the run button.
Musiałam coś zrobić.
Yes! One step closer!
To, co teraz naciskam, to musicie naciskać, żeby biegli.
Now what? It's pony picking time!
Tego nie było.
Applejack or Twilight. Applejack's apples can knock down things that are hard to reach.
Patrzcie na to. Musicie kierować, żeby Applejack strzeliła jabłkami. I albo to będzie jakiś zły kucyk, albo uratujemy jednego z kucyków. I biegniemy dalej. I zobaczymy, co nas spotka.
Almost there!
Może jakaś rzecz, może jakaś przeszkoda.
Oh no!
O, właśnie.
Bring down the drawbridge!
Aha, tylko to. I musicie tylko przeciągnąć. Bo jakby to Twilight robi.
Awesome!
Takie proste. No poza tym to jest gra dla dzieci. Meh, czego się spodziewać.
You're gaining on it!
Mech, mech, mech. Mogliby dodać ciekawsze rzeczy, niestety.
Now what? No time to waste. Choose a apple.
Widzieliście Twilight? No to teraz Applejack.
Applejack has a mighty kick. The faster you tap, the faster she kicks.
Naciskaj. Tak więc naciskamy i ona to kopie. O, książki.
That looks like one of Princess Luna's books. Perhaps we should keep an eye out for more. Yes!
Dla księżniczki Luny będą książki.
Almost there!
Myślałam, że dla Twilight.
Oh no!
Kolejne.
More than one. Something's hidden here.
Żebyście to jeszcze raz zobaczyli.
Let's search for it. Awesome!
Księżniczka Luna nam się tak pokazała. Jeżeli zbierzecie wszystkie rzeczy, to czasami... Ale pamiętajcie, ja miałam farta.
You're gaining on it!
A Rarity, Fluttershy i Rainbow Dash są płatne.
Gotcha!
Tak więc uważajcie, bo tak czasami jest.
Fantastic! Let's take this back to Ponyville where it belongs.
Zdobyliśmy właśnie klejnot. Połowę klejnotu bardziej.
That's the first half of the element of magic. Great work!
A przed samym końcem będą innych czubki, czyli góry.
Whoa! Changelings everywhere!
I możemy akurat oglądać, ile już zebraliśmy. Tutaj akurat nam się cała banda weszła.
Piece by piece, we'll find them all.
Niestety mamy tylko jedno. Ale mamy dwa wybory. Wybory memory, tak więc wybiorę sobie jaszczurkę.
Only two ponies are needed for this mission.
No i w takim razie bierzemy sobie dwa.
Pinkie Pie.
Wezmę Pinkie Pie, bo jej nie było i też nie było Fluttershy.
Fluttershy.
A potem Rainbow Dash wezmę sobie.
To the rescue!
The Crystal Empire, a glittering wonder to behold.
Dobra.
A stolen piece of window has been spotted with daring hearts and muffin-filled bellies. The ponies begin another chase.
Dlatego wzięłam Pinkie Pie, bo to jej zwierzątko.
Almost there.
A Fluttershy? No bo wybrałam.
Whoa there!
Czy ona tutaj właśnie ma zmarszczki? I uwaga, zaraz będzie fajnie.
Fluttershy can talk to all kinds of furry friends and ask them to help.
Musicie kierować, żeby jakby z nim rozmawia. Dobra. Musicie to rysować. I ostatnią figurkę, bo maksimum 3. I nawet nie musi być całe. I wiewiórka się potem spina. I się otwiera.
Nice! But no time to lose.
A jeżeli trafią nam się takie muszki, to zobaczycie, co się dzieje wtedy.
Yes! One step closer.
Skończymy odcinek, kiedy będą 3 albo 4 razy 3.
Now what? No time to waste. Choose a Fluttershy or Pinkie.
O, muszki wyczarowałam. Zacznijmy od aktywnego.
Pinkie Pie's dance will put bad guys in a trance.
Dobra. Pinkie Pie dajesz! Musicie naciskać na nuty. Wtedy będzie tańczyła. I wtedy muszki sobie pójdą.
Awesome!
Dobra, no to biegnijmy dalej i zobaczymy. Jeżeli teraz, to wtedy fajnie będzie.
You're gaining on it?
Dobra, jesteśmy blisko jego.
Oh no!
To jest tylko dla Pinkie Pie.
No one can sense danger like Pinkie Pie. Great job!
Trzeba tylko znaleźć pułapkę. Patrzcie na to. Jeżeli tak będziecie naciskać, to one nie pójdą. A jeżeli o tak, to będą szli, ale bardzo wolno. Tak więc lepiej naciskać i walić z całej siłki.
Almost there. Whoa there! It's pony picking time. Fluttershy or Pinkie Pie.
Z Pinkie Pie będzie tak samo, tak więc wybieram Fluttershy. Uśpimy się.
Time for the enemy to take a nap with Fluttershy's lullaby birdsong.
Musicie tak jak paluszek. Tak sobie robić i wtedy ptaszki będą śpiewały. No bo wiecie, Fluttershy i ma talent do zwierząt. No niektórzy nie mogą nie znać.
Well done! But the chase is still on.
I sobie usnął. Dobranoc. Dobra, biegnijmy dalej. A poza tym jest prawie wieczór.
One step closer.
Kiedy ja to nagrywam. O, dopadliśmy.
Not so fast. Amazing chasing!
I zdobyliśmy krokodylka.
We did it! Time to head home. It fits perfectly.
Przed samym końcem będą statuetki.
Whoa! Changelings everywhere!
Uuu.
Only two ponies are needed for this mission.
Dobra, szukam do trzech. No bo tam były jakieś wybory.
Only two ponies are needed for this mission.
Only two ponies are needed for this mission.
Dobra, niech będzie dwa.
Rainbow Dash.
Bierę tą i bierę Applejack.
Applejack. The chase is on.
I teraz zobaczycie, co Rainbow Dash będzie mogła. Wzięłam partnerkę tylko jej.
High in the skies of Cloudsdale.
Oj. Nie, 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 jeszcze nie koniec.
Don't look down. Go get that piece of stained glass.
Cloudsdale.
You can run all you want, Changeling, but there's no escaping the power of pony.
Godzimy się za tęczą.
You're gaining on it.
A wiecie? Spróbuję tak. Aha, to się trzyma.
Now what? More than one pony knows how to help. Apple.
Dobra, zobaczycie.
Changeling alert.
No i tak samo. Musicie w niego strzelać. Boże, w twarz mu trafiłam. O!
Awesome.
Jakby to było, bo w prawdziwym życiu nie wiadomo jak. Ale potem Rainbow Dash będzie.
One step closer. Oh no!
O!
Something's hidden here. Let's search for it.
Tylko Applejack może. Ciekawe, co to jest. O, pióreczko.
Look! That feather is from Spitfire's collection. Those changelings really did steal everything.
Pitfire.
Smart thinking.
O!
Almost there.
Dobra. O, tutaj jest tak.
Whoa there. Take to the skies with Rainbow Dash.
Patrzcie na to. Dam na przykładu tak. Musicie to umijać. A jeśli w to traficie, to oczywiście, że Rainbow Dash się pokaleczy. Ja zrobię tak. O, dobra. Nie otwarte.
Well done, but the chase is still on.
Ja tak raz zrobiłam i dogoniłam. Ale lepiej wiec.
You're gaining on it. Now what? It's Pony Pick.
O, trza. Dobra, Applejack.
Can you see the object? Look closely and you'll find what you're looking for.
Hej!
Woohoo!
I wszystko zebraliśmy. No to można w pogoń, progoń, progoń, progoń. No to można w pogoń, progoń, progoń, progoń.
One step closer. Too fast for you.
Koniec, mamy tęczunię.
Yay! We caught the changeling.
Na razie tylko dwa, ale potem będzie coraz więcej kucyków.
Another stained glass piece is returned. Piece by piece, we'll find them all.
Dobra.
A stolen piece of window has been...
Co? Nadal tylko dwa.
Only two ponies are needed for this mission.
Dobra, jo. To jest Manhattan.
Rarity!
Biorę Rarity i Pinkie Pie.
Pinkie Pie!
Wezmę losowo.
To the rescue!
Dobra, biegnijcie.
Ah, main Manhattan, city of glittering lights and spectacular sights.
Rarity bardzo lubi to miejsce.
A stolen piece of window has been spotted.
Ja mogę oczywiście opowiedzieć wam trochę o tej bajce.
Chase on!
Dobra, biegnijcie. Rarity było w modzie.
Almost there.
No, czyli, że ma taką grzywkę. A Pinkie Pie bardzo lubi imprezki. Manhattan, piękna rzecz.
Oh no! You can put it back in proper order.
Ja lubię to składanie tylko.
I know you can.
Dlatego ja wzięłam Rarity. No dawaj. O.
Awesome!
Jej! Dobra, biegnijmy, dziewczynki.
You're gaining on it.
Dobra. Nie teraz doganiamy.
Now what?
Nie mam Fluttershy, tak więc tylko Pinkie Pie.
Oh no! Fog blocking!
I tak, jeżeli nie macie dwóch takich ich podobizn, takich kucyków, to wtedy będzie tylko jedno.
Well done! But the chase is still on.
No czyli, że na przykład takie muszki. Nie masz Fluttershy, a tylko Pinkie Pie, a nie, albo nie masz Pinkie Pie, a masz tylko Fluttershy.
Almost there.
No to co zrobisz? Albo tylko Fluttershy.
Whoa there! Pinky sense is tingling.
Tylko na drzewie są.
Something's not right here.
O, ja właśnie zauważyłam, ale ja lubię tak w grzebać. Jak Pinkie Pie. U ciebie nie ma! U ciebie nie ma! U ciebie nie ma! W gałązkach nie ma! Jakby, żeby ich nic nie zgniotło. Dobra.
Yes! One step closer.
Dawaj, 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 walę!
Oh no!
Walę w to!
Look out! Changeling!
Musimy go zahipnotyzować. Dawaj, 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 dawaj! I, a, a, a.
Smart thinking. Back to the chase.
Dobra, jedziemy. Jedziemy z koksem.
Almost there.
Jest, dogoniliśmy!
Gotcha!
Asik! <laughs> Ja lubię czasami takie dźwięki dać. I mu uratowaliśmy koteczka.
Fantastic! Let's take this back to Ponyville where it belongs.
No jak widzicie, prawie całe okno.
It fits perfectly.
Rarity, Rainbow Dash, Pinkie Pie i Applejack.
Go get that piece of stained glass. Only two ponies are needed for this mission.
Pogrzebię jeszcze raz.
Only two ponies are needed for this mission.
Jeżeli tylko dwa, to ja zwariuję.
Only two ponies are needed for this mission. Fluttershy!
Biorę a też
Twilight Sparkle! The chase is on!
i Twilight Sparkle. A co mi tam? Nie będą. Uradzą sobie hipnotyzować.
Yuck! Everfree kind of smells like evil.
Dobra. A to jest wiecznie zielony las.
Go get that piece of stained glass! Prepare to be chased, Changeling!
Chyba nie oglądaliście tej bajki.
Yes!
Ja oglądam nadal.
One step closer!
Nawet po rosyjsku. <laughs>
Whoa there!
Nic nie słyszeliście, że po rosyjsku oglądam bajki. Dawaj. O. Oto kołysaneczka na dobranoc.
You did it!
Pogoń!
Almost there!
Poza tym ja w Robloxie mam bardzo wielki sklep. Jeżeli chcecie, to możecie odwiedzić.
Now what? More than one. Something's hidden here.
Będzie szybciej, uwierzcie mi.
Let's search for it. Without these pears, Mrs. Cake can't make her delicious pear pie. We need to find them all. Yes!
Dobra, to do Mrs. Pear.
You're gaining on it.
Chyba to jest pani ten... Pani Placek?
Whoa there!
Śmiesznie zabrzmiało, wiem.
Match the symbol on the right by checking the blocks on the left.
O! Tego w ogóle nie było. Bo musicie szukać różne takie prawidłowe wzory. Musicie je złączyć i to tylko Twilight Sparkle może.
Well done! But the chase is still on.
Dobra, spokojnie.
Almost there.
Ja się nie poddam, dopóki chociaż już jeden raz potrójnie nie będzie.
Now what? There's something here. Do you see it?
Dobra, wiewióreczko, o ty tylko ty nam pomożesz.
Take a close look around.
Dawaj. Proszę, zdechnij mi z drzewa gruszkę. No jakby Fluttershy gada. Dziękuję.
You did it!
Kiedy wrócą z Ponyville, to da. A są te gruszki. A teraz trzeba ratować świat.
Yes! One step closer.
Ponyville, przepraszam.
Not so fast.
Miau. Miau.
Amazing chasing!
Jakby wącha.
We did it! Time to head home. Another piece restored. Good work, ponies.
No dobra, mamy tutaj już części i kolejne zadanko.
A stolen piece of window has been...
Proszę.
Only two ponies are needed for this mission.
Ja zaraz zwariuję.
Only two ponies are needed for this mission. Applejack.
Chociaż w sumie nie, wezmę Rarity i Rainbow Dash.
Rarity. Rainbow Dash. Ponies to the rescue!
Dobra, bierzemy. Dobra, nie, ja się poddaję.
A stolen piece of window has been spotted. There it is!
Dopóki nie będzie potrójnego, to do was nie wracam.
Don't let it get away! Ace. Almost there.
To będzie za długo trwało. Bo tak więc ja z wami. I dobra, ja mam tym razem Applejack i Rarity. I dobra, pora ułożyć wszystko na miejsce.
Now what? You can put it back in proper order. I know you can.
Jestem elegancka. O.
Woohoo!
Sfereczki po prostu, no wiecie.
You're gaining on it.
Jak Rarity, tylko w wersji takiej chwalebnej. Czemu mnie buguje?
Whoa there! More than one pony knows how to help. Something's hidden here.
Nie w reality stylu.
Let's search for it.
Nie w reality stylu. Rarity stylu.
That looks familiar. It's one of Big Macintosh's horseshoes. You'll be wanting those back. Let's look for more. You did it!
Nie. Dobra.
Yes! One step closer.
Pytaj, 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 pytaj.
Oh no! There's something here. Do you see it? Take a close look around.
Biggie Maki. Big. Big, big. Czekaj chwilę. Big, big, big. Czekajcie chwilę. Big, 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 big Mackie.
Almost there.
Śmiesznie wyszło.
Whoa there! Kick open that cocoon.
Wait a minute.
There's something trapped inside.
Wait a minute. We will have a party.
Nice!
O, uratowaliśmy prawidłowego kucyka.
No time to lose.
Dobra. Koptaj, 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 koptaj.
You're gaining on it.
Teraz dogonimy. Tuk!
Gotcha! Woohoo! Let's take this and put it where it belongs. Another piece restored.
O nie!
Good work, Pony you'd like to take with you.
Czekaj. Uff, pójdziemy sobie po drzewku. Wezmę może...
Pinkie Pie. Rainbow, the chase is on.
Poza tym chyba są najlepsze.
Go get that piece of stained glass.
Czekajcie, ja rozwiążę ten... Patrzcie, co za świętość! No ja czekałam na...
Select a pony from those that are awake.
A to...
You'll need rainbow dashing skills on this mission.
Chociaż, że nie możemy Rainbow Dash usunąć, to ja jestem bardzo szczęśliwa.
Tap on which ponies you'd like to take with you.
Biorę Fluttershy i Twilight.
Fluttershy, Twilight Sparkle, ponies to the rescue!
Bardziej i imprezę, że mam trzy kucyki.
Hey, that changeling has an element!
Nareszcie! Nareszcie!
The chase is on!
Ja czekałam na to całą wieczność.
You're gaining on it!
Tym bardziej z czwórką będzie jeszcze trudniej. Ale musimy go dogonić.
Now what?
Boże, co to w ogóle ma wspólnego z tym?
Oh no! Bug blockade!
Poranna kołysanka. Jesteście przytulni tacy, ale pora muszki spać.
Awesome!
<laughs> Pora je, pora biec. Kopytaj, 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 pora latać, pora latać.
Almost there.
Kopytaj, kopytaj, kopytaj. Tu sami ze skrzydłami.
Whoa there. More than one pony knows there's got to be a way to unlock that door.
To będzie szybciej. Ufajcie mi.
Yes!
Mogłoby być tak. Jedno ze skrzydłami, jedno z niczym i jedno z rogiem.
Yes! One step closer!
A Twilight ma wszystko. No bo ona jest księżniczką przyjaźni.
Oh no! Drop the water on the fire when you're right above it.
Oj. O! I tutaj nie musicie naciskać. Kiedy będziecie po środku ognia.
Well done! But the chase is still on.
No to o Rainbow Dash tylko może.
You're gaining on it.
Zachęciłam was do tej gry? Napiszcie w komentarzach.
Whoa there!
I zobaczycie, co by...
It's pony picking time. Twilight, changeling alert.
A nie, a nie. No bo Rainbow Dash też to może. Piękny wiecie co. Przepiękne wiecie co.
Awesome!
Leci, my lecimy.
Almost there.
To był mój cel. Żeby mieć trzy kucyki.
Oh no! More than one pony. There's got to be a way to unlock that door.
Patrzcie, jakie pętle Rainbow Dash już robię. Dawaj, nie skalecz się tylko. Patrzcie na to, jak będzie latała. Jaha! Bałam się już, że się skaleczy. Ale nie, wytrzymała. Juhu! Biegniemy dalej, biegniemy dalej, biegniemy dalej, biegniemy dalej.
One step closer.
Kopytaj, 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 kopytaj.
Not so fast.
Hej, ho, hej. Ja się przyzwyczaiłam. Do dwóch teraz, ale
Woohoo! Let's take this and put it where it belongs.
temu się nie da oprzeć. To jest takie cudowne masakra.
Victory! But there's still lots to do.
Tylko nie.
Let's get back out there. An element of harmony. Let's go and get it.
Dobra. Wezmę może teraz
Pinkie Pie.
Pinkie Pie i Rarity.
Rarity. The chase is on.
Dobra, to ostatnie na dzisiaj. A potem kończymy. Obiecuję, że będzie druga część. Bo to jest gra bardzo fajna.
Hey, that changeling has an element. The chase is on.
Ale bardzo prosta. Ja znam jeszcze trochę gier z tego My Little Pony.
You're gaining on it.
Będę mogła wam pokazać, jeśli chcecie.
Whoa there. You can put it back in proper order.
Tylko musicie mi udowodnić, bo na jedną z tych gier się normalnie wkurzyłam.
I know you can.
Great job!
A poza tym zostawcie subka i lajka w górkę. To wtedy mnie na pewno zachęcicie.
Yes! One step closer.
I pamiętajcie, im więcej łapek, tym więcej odcinków.
Now what? It's pony picking time.
Im więcej subskrypcji, tym więcej będzie wideo niż łapki w górę.
There's gotta be a way to unlock that door.
Ale jeżeli łapki w górę i subskrypcja, wtedy dopiero to będzie szybko. Musicie mnie nad tym zachęcić. I teraz nie trzymam i już.
Whoa there! I hear knocking from the inside. Help that pony get out. Look out!
Chciałam tylko coś przetestować.
Changeling!
O nie! Teraz wiecie, o co mi chodziło z tym, że nieprawidłowy kucyk. Znaczy, że ten zły może się trafić.
Great job!
A podobno o wszystkie te złe stali się dobrymi od jednego odcinka z tych kucyków.
Yes! One step closer.
Dawaj już ten element.
Now what? No time to waste. Choose a apple. Changeling alert!
Może tak szybko. Jeśli się chce. Czemu ten w ogóle cień się zbagował?
You're gaining on it!
Nie bardzo, to nie moja droga. Moja droga jest odzyskanie wszystkich klejnotów.
Whoa there! That cat looks mad.
Teczyk.
Gotta get past it quickly.
Nie. Niestety musimy go zahipnotyzować. Komu szkoda kotka, to przepraszam.
Great job!
Biegniemy dalej, biegniemy dalej.
Almost there.
Biegniemy dalej, biegniemy dalej. Dogoniliśmy go!
Gotcha! OMG! You did it!
OMG!
Way to go! Let's take this piece home. Another piece returned. Great work, Polly.
Dobra,
But there are still more to find. Let's get back on the case.
Dobra.
An element of harmony.
No.
Let's go and get it.
No jak wiecie, fajna jest ta gra i na koniec wam jeszcze pokażę, ile uzbieraliśmy na klej.
Piece by piece, we'll find them all.
Jak? Obiecuję, że będzie kolejna część, w której uzbieramy więcej. Mam nadzieję, że zostawiliście już łapkę w górę i suba zostawiliście. Tak więc pa pa! I nie zapomnijcie zostawić dzwoneczka. Pa.